Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta, karty klasyczne. Zapraszam na taki rozkład tygodniowy, horoskop tygodniowy, jak to woli, dla strzelca, koziorożca, wodnika i ryb. Przypominam, że to jest taki horoskop ogólny, także nie z każdą osobą, bądź nie z każdym znakiem zodiaku może to współgrać, więc jednemu może się to sprawdzić, drugiemu nie. Można też jakieś tam poszczególne części wziąć, co do siebie, co dla kogo pasuje. Również przypominam o subskrypcjach, łapkach w górę oraz dzwoneczkach, by były powiadomienia. To jest taki rozkład na dwudziestego piątego marca do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. No jak już wspomniałam, ogólny, więc zapraszam. Zaczynamy od strzelca. Co tam u strzelca w tygodniu będzie? No i zaczynamy. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Więc w poniedziałek mogą być jakieś e, w domu problemy. E, niekoniecznie w, w, w naszym domu, w waszym domu. Może to być na przykład dom e, rodzinny, u rodziców czy coś. Mogą być jakieś problemy, mogą być jakieś niepokoje, jak coś się może wydarzyć, gdzie będzie trzeba na przykład pomóc, może coś u rodziców nie tak, powiedzmy, może gdzieś, nie wiem, u siostry, u brata coś się zadzieje. No więc tutaj ogólnie można by było powiedzieć, że tutaj jakieś problemy rodzinne, ale nie w tym domu, co zamieszkujemy. Więc tutaj w poniedziałek może być troszkę tak nerwowo i stresowo. Z kolei w niedzielę, we wtorek, przepraszam. Z kolei w, we wtorek tutaj karta taka zapowiada jakieś takie niewielkie pieniążki, jakiś przypływ gotówki, nie wiem, z racji awansu, z racji podwyżki, no też w zależności jakie to, mówimy o jakichś sumach, prawda? No jeżeli dla kogoś powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy to jest niedużo, a dla kogo to będzie bardzo dużo, tak? Więc to zależy kto jak to, jak to sobie interpretuje w związku z, z tym słowem niewielkie. Ale tutaj we wtorek ogólnie fajnie. Jakieś takie właśnie te niewielkie pieniążki, jakiś możecie prezent otrzymać, ogólnie spokój, jakaś stabilizacja materialna, bardzo fajnie. Z kolei w środę tutaj jakiś napotkacie na swojej drodze jakiegoś starszego mężczyznę, ponieważ to jest jakiś, to jest taka karta urzędowo-zawodowa, więc będziecie musieli coś załatwić. Jeżeli jest, jesteście szefami, jeżeli kogoś przyjmujecie do pracy, no to wiadomo, umowy, ubezpieczenia i tak dalej, i tak dalej, no to będzie trzeba złożyć to w urzędzie. Ale ogólnie, jeżeli macie coś załatwić, jeżeli macie jakąś sprawę na przykład sądową czy coś, tak, no to wiadomo, no, no będzie trzeba to pozałatwiać, nie wszystko się da zrobić drogą mailową przez internet, prawda? Ale tutaj ten mężczyzna Wam pomoże wypełnić, doradzić, tak, żeby wszystko było w jak najlepszym porządku, żebyście to mieli uzupełnione i tutaj na takiego mężczyznę możecie polegać. W czwartek jest to karta mówiąca o podróży, o jakimś oddaleniu, może jakiś to być wypad za miasto, na zakupy, bądź spędzenie, spędzenie czasu z rodziną. Ale niekoniecznie, bo jeżeli, no choćby nawet tam podjechać do klienta, spotkanie z klientem, czy coś takiego, no jest, jest jakieś oddalenie, jest. Nie jest to jakieś daleka, no aczkolwiek, no, no, no może być, że ktoś na przykład planuje też wyjechać za granicę, tak? Dla nielicznych, no może taka karta być. Ale nie jest to też powiedziane, że to jest y, też fizyczne oddalenie. Może to być po prostu emocjonalne. Możecie wspominać y, fajne jakieś tam kiedyś czasy były, na przykład wspomnienia z wakacji, jak byliście gdzieś tam nad morzem, czy gdzieś w chatce, tak? Jakie to fajne czasy. To była też taka, też taka też chwila zadumy. Wspomnienia czegoś, co było kiedyś. To jest takie też właśnie oddalenie się emocjonalne, umysłowe. Także tutaj albo fizyczne, albo emocjonalne. Oddalenie ogólnie. W piątek możecie liczyć na przyjaciela, na jakiegoś dobrego, życzliwego mężczyznę. Najczęściej jest to z rodziny mężczyzna, ale niekoniecznie może to być też na przykład dobry sąsiad czy przyjaciel rodziny. Jest to starszy w każdym bądź razie mężczyzna, który Wam może pomóc, doradzić. Także tutaj w piątek na takiego mężczyznę warto polegać, no bo czasami ma też coś fajnego, ciekawego do powiedzenia, no i też warto sobie wziąć do serca takie, takie wskazówki. No to jest mężczyzna uczciwy, no i dobrze życz, życz, życzący komuś, tak, tej osobie, z którą rozmawia, więc tutaj można polegać. W, w sobotę możecie znowu z kolei polegać na jakiejś kobiecie, która, e, która na przykład jest z rodziny, ale też może być kobieta, która e, gdzieś na przykład wyjechała i dawno te, takiej, takiej osoby nie widzieliście i spotkacie ją przypadkowo, no gdzieś tam na przykład za granicą siedzi, tak? Ktoś może mieć jakąś na przykład propozycję pracy, jakieś zajęcia dodatkowego, jeżeli szukacie czegoś, no to taka osoba Wam w tym może pomóc, tak? Bo jeżeli ktoś z rodziny ma jakąś firmę, no to może Was przyjąć do tej pracy, choćby nawet na jakieś zajęcia dodatkowe, pomóc. Jeżeli nie, no to może powiedzieć, a bo ta firma czy tamta firma szuka, bo słyszałam, nie? Albo jeżeli spotkacie jakąś z daleka właśnie osobę, no to też może być jakaś propozycja na przykład wyjazdu, tym bardziej, że tutaj jest to oddalenie, więc tutaj może coś być na rzeczy. Więc w sobotę tutaj miejcie szeroko oczy i uszy otwarte. No i w niedzielę tutaj znowu zapowiada jakieś takie, no jakieś takie koniec czegoś, koniec jakiegoś romansu, jakieś problemy sercowe, uczuciowe. No w stałych związkach może być ochłodzenie te, te, tego uczucia, mogą być jakieś nieporozumienia, jakieś niewielkie jakieś problemy. No jeżeli jesteście w jakichś toksycznych związkach, warto to zakończyć właśnie. No i tutaj niedziela jest takim dobrym dniem, który no sprzyja takim decyzjom. No nie warto czasami się dusić, być z kimś, bo. No i tych powodów jest wiele, prawda? Także strzelce, głowa do góry, pozałatwiacie wszystko, tylko spokojnie, nie podchodźcie emocjonalnie do tego. Czasami warto coś zakończyć, żeby coś nowego, lepszego się wydarzyło. Także fajnie. No i zobaczymy, co u koziorożca będzie od dwudziestego piątego marca do trzydziestego pierwszego marca. Koziorożec. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. W poniedziałek możecie liczyć na taką osobę, taką, taką psiapsiółkę. Bardziej to tutaj składam się do takiej osoby, jest to kobieta, gdzie można polegać właśnie na takiej kobiecie. Może to być partnerka, z którą można porozmawiać, wyżalić się, czy jeżeli jest jakiś problem, na przykład może ona coś ma więcej do powiedzenia, może ma jakiś świeży umysł, może coś doradzić. Może to być zwykła psiapsiółka, zwykła, niezwykła, prawda? Więc tutaj w poniedziałek możecie na taką osobę ogólnie liczyć, taką dobrą osóbkę, życzliwą, miłą, która jest zawsze Wam w stanie pomóc. Z kolei we wtorek znowu, tylko tym razem na, na przyjaciela, ponieważ to znowu jest, jeżeli, te, jeżeli ktoś pomoże, właśnie taka osoba pomoże, więc może ta osoba będzie znowu potrzebować pomocy z kolei od nas, prawda? Więc tutaj jest ta karta, która mówi właśnie, że taki przyjaciel, powiedzmy osobisty, czy rodzinny, czy coś, może mieć jakiś wpływ właśnie na jakieś decyzje, na takie coś. Więc tutaj też można liczyć na taką osobę, jeżeli macie jakiś problem, też warto się właśnie zapoznać z taką opinią takiej osoby. Tym bardziej, że to jest bardziej, ja bym tutaj skłaniała się ku takim starszym mężczyźnie, no bo tutaj ogólnie no króle to ogólnie o jakichś starszych mężczyznach e, mówią, więc e, przynajmniej na taką osobę można polegać. W środę może być jakaś podróż, może to być jakiś, no nie wiem, no może ktoś planuje wyjazd za granicę, tak? Może to być spotkanie się na przykład z klientem na mieście. Może to być wypad rodzinny albo niekoniecznie fizyczny. Może to być taka podróż emocjonalna, taka psychicznie, uwolnienie się od, od, od jakichś na przykład problemów, taka chwila zadumy i tam poszperanie, co było kiedyś. To jest takie też oddalenie umysłowe, żeby co było w wakacje na przykład, jak to fajny taki czas był, albo gdzieś mieliście jakąś kiedyś fajną sytuację i chętnie do niej wracacie. No to dokładnie to, to, to o tym mówię, że to może być taka podróż fizyczna, ale może to być taka właśnie emocjonalna, takie, takie bujanie w chmurach. Z kolei w czwartek możecie liczyć właśnie na taką osobę, hmm, taką, to jest taka osoba ogólnie, która reprezentuje wymiar sprawiedliwości. Może to być policjant, może to być sędzia, prokurator, nie wiem, adwokat, tak? Jeżeli macie właśnie jakiś problem czy coś, no to tutaj możecie spotkać taką osobę na swojej drodze, która również pomoże, no ale to niekoniecznie, bo jeżeli macie na przykład sprawę sądową, to chcąc, nie chcąc, ze y, sędzią i tak się musicie spotkać, prawda? No nie każdy ma adwokata, nie w każdej sprawie. Albo po prostu, no pojedziecie do pracy czy z pracy, no i możecie mieć rutynową kontrolę. No i jest policjant, no jest. Jest w mundurze, no jest, tak? No to tutaj właśnie taka osoba jest y, właśnie reprezentujący wymiar bardziej taki, może nie tak sprawiedliwości, jak władzę, o, można tak to powiedzieć. No i tutaj w piątek znowu jakaś jest młoda osoba, y, gdzie może nawet wam podsunąć jakiś pomysł na przykład, bo jeżeli macie jakiś problem właśnie z tych dni poprzednich, może jakaś osoba, kobietka wam jakiś podsunąć pomysł, by je rozwiązać, te problemy. Bo to jest ogólnie też karta mówiąca o lepszej przyszłości, czyli jest szansa, że to wszystko gdzieś tam jak się zamartwialiście, jakieś tam coś tam sprawy nie poszły po waszej myśli, to wtedy możecie po prostu tutaj nagle jakby rozjaśnić umysł, tak? I, i to wszystko jakoś pchać naprzód. To jest ogólnie karta, że mówi o lepszej przyszłości, że się wszystko potoczy dobrze, w dobrym kierunku, swoją drogą, aczkolwiek tą dobrą drogą. No to tutaj w piątek macie dobre wiadomości, aczkolwiek w sobotę też są dobre wiadomości, ponieważ w sobotę no może faktycznie rozwiążecie tutaj te problemy, Bo to jest jakaś impreza, nie? Jakieś coś, nie wiem, może będziecie coś oblewać, albo po prostu spotkacie się towarzysko, każdy tam swoje jakieś problemy ma, więc zrobicie sobie taki, o, taki wieczorek po prostu ja powiem coś, on powie coś i inni powiedzą coś, przy okazji się wypije, no i się później rozkręci, prawda? Także tutaj uwaga, bo tutaj też jest taka, taka informacja o takiej imprezie dosyć zakrapiana alkoholem w dosyć dużych ilościach, więc uważajcie tutaj, no bo no, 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 może być fajnie, przyjemnie, ale na drugi dzień może już być nie tak fajnie, prawda? No i z kolei w niedzielę tutaj, no właśnie, to jakaś niegroźna choroba. Może to być z dnia poprzedniego. <laughs> No, jakieś bóle głowy, bóle żołądka, zatrucia, różne rzeczy. Może po prostu, jeżeli nie będzie się, nie, nie wydarzy się nic w sobotę czy coś takiego, zwykła rutyna, no to może to też być jakieś na przykład przeziębienie, jakiś katar, jakąś infekcję możecie złapać, prawda? No to tutaj różnie jest, no pogoda jest jaka jest, no to... Ale nic strasznego, nic poważnego. Wykurujecie się. No to co, koziorożce, trzymajcie się ciepło. No i zobaczymy teraz, co jeszcze u wodniczka. Co u wodniczka będzie? Na dwudziestego piątego marca, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego. I tak, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Widać bardzo ładnie wszystko. Dobrze, no to w poniedziałek. W poniedziałek zaczynacie no, z taką kartą takiego złodzieja. Więc uważajcie, czy to w pracy, czy na zakupach, czy jak będziecie mieć coś e, do załatwienia, no żebyście jakichś tam swoich e, drobnych bądź niedrobnych przedmiotów nie potracili. To jest karta, która mówi właśnie o takim złodziejaszku, który lubi sobie wziąć rzeczy, które nie należą do nich, do niego. No może to też być na przykład w pracy jakiś, nie wiem, jakiś złodziej, złodziej może być tak, że coś tam zwinie niewielkiego, może jakiś telefon, no nie wiem, no w zależności jaką się pracę wykonuje, no czasami biżuterię trzeba ściągnąć, także uważajcie, pochowajcie w poniedziałek takie rzeczy, trzymajcie mocno torebki, no tak bardziej ostrożnie. No tym bardziej, że tutaj we wtorek znowu jest taka yy, karta właśnie nieszczęścia. No, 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 no właśnie, no. No uważajcie, jak przechodzicie przez drogę, jak prowadzicie samochód, nie bądźcie rozkojarzeni, patrzcie przed siebie, bo no niektórzy chodzą jak chodzą, tak? Jeżeli na przejściu będziecie przechodzić, popatrzcie się trzy razy, a nie dwa. Albo patrzcie dalej pięć razy, a nie trzy. No bo to wiadomo, no, no niektórzy kierowcy są tacy, że niby się zatrzymują, no a jednak później przygazują, no i problem z głowy. No albo po prostu jesteście rozkojarzeni, myślicie o czymś innym, no i, no i po prostu, no, no może tak człowieka też troszkę za, zadumić coś tam, no i ten. Także w śro- we wtorek tutaj uważajcie, no bo może być jakiś problem, jakieś przerażenie, jakieś łzy, no może też być, że, że z dnia poprzedniego coś tam wam zwinie jakiś portfel, tam macie dowód, prawda? No i do widzenia, idzie taki, weźmie kredyt, no i już macie problem, macie przerażenie, macie duże problemy, no bo, no bo, no bo co, no później udowodnić to trzeba, tak? No to właśnie, także tutaj we wtorek uważajcie, czyli ten poniedziałek, wtorek uważajcie, uważajcie i jeszcze raz uważajcie. No z kolei w środę znowu jakiś problem będzie z, z uczuciami, tak? No tutaj jakieś rozstania, jakieś zakończenie związku, zakończenie romansu jakiegoś, tak? No w stałych związkach jakieś oziębienie, jakieś nieporozumienie. Także no tutaj w środę no bardziej problemy z natury miłosnej. Z kolei w czwartek znowu tutaj o, o no mówi ta karta bardziej o teściowych. No może to wszystko ta teściowa oliwy dolać, no, no bo to może być tak. Pokłóciliście się z partnerem, rozstaliście się z partnerem w środę, tak? No i w czwartek przychodzi teściowa, niedoszła teściowa albo przyszła teściowa. I co ty robisz z moim synem albo z moją córką, tak? No i hura bura. No a wiecie, jak teściowe potrafią być. No nie mówię, że wszystkie. No ale tutaj uważajcie, jeżeli nie macie teściowej, no to uważajcie właśnie na taką kobietkę, bo może też będzie chciała wam pogrzebać w pracy, no może gdzieś nagadać przed szefem jakieś głupoty, tak? No może zazdrości, że macie lepsze stanowisko, jesteście może yy, wyżsi, w sensie w pracy, jesteście bardziej szanowani, macie lepszy ten stołeczek niż ta zazdrosna osoba, no i może tak narobić wam papiery, przynajmniej próbować, tak? No ale po co to? Także uważajcie też na ten. No z kolei w piątek tutaj no już, już lepiej, tak? Bo tutaj w piątek może faktycznie dostaniecie jakiś awans, jakąś podwyżkę. No tutaj jest ogólnie karta taka, taka pieniążków, która może świadczyć też o, o no, wybawieniu jakichś problemów finansowych, tak? No wiadomo, no jeżeli awans czy podwyżka, no to więcej pieniążków jest, nie?
No tym bardziej, że tutaj ta karta z dnia poprzedniego może faktycznie świadczyć o to, że gdzieś tam szef ma was na oku, żeby wam dać premię, czy tam to, to ten awans i będzie chciała wam zaszkodzić. Bo tutaj, no, tutaj no jest ta, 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 te pieniążki, jest ta karta mówiąca o poprawieniu się sytuacji materialnej. Także no w piątek fajnie, no i w sobotę tutaj sprawy urzędowe. No, no jeżeli dostaniecie awans, no to wiadomo, z czym to się wiąże, tak? Więcej y, obowiązków, bardziej odpowiedzialne stanowisko. No i może tutaj będzie trzeba jakieś jeszcze dokumenty, po prostu e, dokumenty jakieś będzie trzeba jeszcze złożyć. Mm. Także tutaj posprawdzajcie sobie, czy, czy macie wszystko w komplecie, czy macie wszystko porobione. No sobota to taki też czas, warto posprawdzać, no bo czy rachunki popłacone, o, żeby później jakiegoś monitu nie było. No i w niedzielę tutaj właśnie, jeżeli macie te, te problemy i tak dalej, tutaj w niedzielę mówi o wyzdrowieniu. Jeżeli chorujecie, możecie wyzdrowieć. Jeżeli macie jakąś poważną chorobę, to tutaj jest ogólnie poprawa stanu zdrowia w dużym stopniu. Aczkolwiek to też jest taka karta, która też może mówić na przykład o odwróceniu się problemów, tych zmartwień, bo jeżeli faktycznie macie jakieś te problemy i tak dalej, ten tydzień taki troszkę no, skołowany, przynajmniej ten początek, no to tutaj ta w niedzielę jest tak, że możecie faktycznie gdzieś jakąś wiadomość dostać albo po prostu odczytać, gdzie wcześniej żeście tego nie zauważyli, czy listowne na przykład listy pootwierać z całego tygodnia, bo mieliście dość, nie chcieliście już więcej nic czytać. Tutaj może to wszystko się właśnie wyjaśnić, wyprowadzi Was na dobrą drogę, na prostą drogę przede wszystkim, ponieważ ta karta mówi o wyzdrowieniu, o poprawie się sytuacji, o zakończeniu się jakichś problemów, o zniknięciu tych zmartwień i tak dalej. No to tutaj u wodnika ogólnie początek, no nie za, nie za fajny, no ale tutaj już końcówka zapowiada się bardzo fajnie. Także wodniczki, trzymajcie się zdrowo, fajnie, ciepło. No i karty poleciały. No to oznacza leć dalej. Chyba za długo gadasz. No to dobrze, no to teraz już ryby. No i co u rybek będzie? A przełożymy sobie jeszcze, żeby nie był taki rozkład jak poprzedni. No i rybki. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela.
Więc ryby zaczynają w poniedziałek bardzo fajnie, ponieważ to jest karta taka, no jedna z tych najlepszych w całym, w całym zestawie, w całej talii. To jest taka karta ogólnie mówiąca o dobrych wiadomościach z każdej dziedziny życia, czy to finansowych, czy to sercowych, czy zawodowych, czy urzędowych. No wszystko, wszystko, wszystko. Powinno iść w poniedziałek Wam jak najlepiej. Powinniście to, jakieś macie problemy, powinny się zakończyć, możecie dostać jakiś awans, jakąś podwyżkę. No tutaj w poniedziałek możecie liczyć, no, no, no gdzieś tam na bardzo duży jakiś sukces, na, na dużo szczęścia, prawda? To wszystko, co jest fajne w poniedziałek. We wtorek, jeżeli coś faktycznie tutaj w poniedziałek coś się wydarzy bardzo fajnego, coś się zadzieje, no tutaj możecie we wtorek liczyć na na przykład na partnera, czy znajomego, czy coś takiego, tak, że możecie się na przykład pochwalić waszymi dokonaniami, czy tam macie podwyżkę, czy coś. Możecie się śmiało pochwalić, no, że wszystko fajnie się wam układa, możecie z taką osobą porozmawiać i w ogóle to jest taka osoba przyjemna, czy to będzie partner, czy to będzie mąż, przyjaciel, obojętne. Tutaj pan na pewno, który was wysłucha, będzie wspierał, a w razie draki doradzi. W środę tutaj was czeka jakaś podróż, jakieś oddalenie. No może ktoś wyjeżdża za granicę, yy, może ma plany gdzieś tam jakąś wycieczkę zrobić, nie wiem, może trzeba będzie skonsultować się na przykład, yy, nie wiem, może, do, może nie tak skonsultować, jak można będzie na przykład dojazd o, do klienta, bądź klient sobie zażyczy spotkanie na mieście, tak? No to tutaj w takim sensie podróż, oddalenie. Albo może to być po prostu takie oddalenie umysłowe, takie emocjonalne, takie bardziej natury też może to być psychiczne, prawda, że będziecie wracać do czasów, które były fajne, na przykład fajnie spędziliście wakacje, no i tutaj taki dzień zadumy, a jak to było fajnie, ja bym chciał, chciała wrócić ten czas, tak? No, no to, to, to jest właśnie takie oddalenie albo fizyczne, albo gdzieś bujanie w obłokach. W czwartek tutaj macie jakąś osobę oficjalną, która reprezentuje bardziej władzę. Może to być policjant, może to być sędzia, prokurator, adwokat, bo jeżeli macie jakąś na przykład sprawę w sądzie czy coś, <coughs> Macie jakąś sprawę w sądzie, no to wiadomo, no bez sędziego się nie obędzie. Niektórzy też mają, niektórzy nie mają tego adwokata, ale z prokurator jest, tak? No to ogólnie, no jeżeli będziecie wracać na przykład z pracy, możecie mieć zwykłą kontrolę taką rutynową, jest policjant, no jest, jest w mundurze, no jest, tak? No, no to, no to tutaj nic takiego poważnego, aczkolwiek możecie się napotkać w czwartek z taką osobą, która reprezentuje władzę. Z kolei w piątek macie okazję bądź szansę spotkać jakąś kobietę. Jest to kobieta na przykład z rodziny, siostra, ciotka, czy tam ktoś inny, który po prostu dawno żeście się nie, widzia-, nie widzieli. Dawno tej osoby po prostu była niespotkana, albo ktoś z daleka, jakaś koleżanka, która wyjechała, albo nie wyjechała, po prostu już ze szkolnych lat, dawnych lat nie widzieliście się kupę czasu, tak? I to jest właśnie taka osoba, która na przykład może wam też yy, gdzieś tam jakiś pomysł na przykład podsunąć jakiejś pracy dodatkowej, tak? Bo może powiedzieć, a bo w tej firmie A czy w tej firmie Z tam słyszałam, że tam kogoś przyjmują, tam na cały etat, na pół etatu czy na ćwierć etatu. To jest takie też zajęcie dodatkowe, bo ktoś może też wam z rodziny zaproponować jakieś zajęcie, nie? Takie dodatkowe, na przykład pilnowanie dziecka, czy ktoś jakąś ma firmę, to coś tam może wam właśnie zaproponować, że coś tam doradzić, czy tam pomóc, bo ktoś ma dużo pracy. To też jest właśnie albo spotkanie ogólnie takie z rodziną, osobą z rodziny daleko niewidzianej, długo też niewidzianej z daleka, bądź z osobą, która na przykład ma coś wam do zaproponowania, jakieś zajęcie dodatkowe, czy coś takiego. No i w sobotę tutaj macie sprawy właśnie urzędowo-zawodowe, bo jeżeli może się zdarzyć, że w piątek coś znajdziecie dla siebie, jakieś takie zajęcia dodatkowe, no to w sobotę możecie na przykład dostać jakieś, otrzymać na przykład jakieś papiery do podpisania, yy, przyjęcia do pracy, czy tam umowa zlecenie, czy coś. Więc tutaj bo też będzie was czekało tam przeczytanie, czy tam nie ma kruczków, haczków, żeby później nie wyszło to, yy, że źle podpisaliście jakiś dokument. No to tutaj w sobotę macie czas, poczytajcie, zastanówcie się, nie na hop, nie na siup, żeby później nie było problemów. No ale jeżeli macie jakiś problem, czegoś nie rozumiecie, tutaj w niedzielę jest jakaś młoda osoba koło was, może to być córka, może to być ktoś z rodziny, na przykład, nie wiem, może jakaś osoba, która się zna na jakichś umowach albo coś takiego.
Może to po prostu Wam doradzić, pomóc, ponieważ to jest taka właśnie osoba, yy, która jest, tak jak mówię, no młoda jest, przyjazna, może Wam pomóc, ale to też jest taka karta, która mówi o lepszej przyszłości. Czyli coś się, coś się zmienia. Może, może jakimiś małymi kroczkami, które po prostu wy nie widzicie tego, ale to się zmienia, to idzie naprzód, to się zmienia w dobrym kierunku, to ta droga się prostuje, jeżeli macie jakieś problemy, tylko powoli. No wszystko trwa i wszystko tam e, idzie swoim torem, swoim czasem, nie śpieszy się, ale jednak. No i tutaj jest polepszenie tej sytuacji, bo jeżeli faktycznie tutaj znajdziecie jakąś pracę dodatkową, no a tutaj na przykład będziecie chcieć jakieś dokumenty podpisać, czy cokolwiek, tak? No to tutaj taka właśnie osoba Wam może pomóc. No i tutaj to wszystko jakby skumulowało się w jedno, no i pójdzie to wszystko naprzód. Czyli się będzie Wasza sytuacja stabilizowała, ogólnie spokój, nic się złego nie będzie działo w tym tygodniu dla rybek. Także trzymajcie się spokojnie, zdrowo, bezpiecznie. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Przypominam, subskrybujcie, łapki w górę, dzwoneczki. Zapraszam do następnego filmiku. Serdecznie Was pozdrawiam i do następnego. Pa, pa!